Сходити до ночного клубу, познайомитися з хлопчиками, які за Д Н Р воювали.
Szłam do nocnego klubu i poznawałam się z chłopcami, którzy walczyli za Doniecką Republikę Ludową.
І ти така: ой, давай вийдемо, поговоримо на повітрі, бо мені душно.
Mówiłam, chodźmy, pogadamy na zewnątrz, jest mi gorąco.
Ми виходили, його вже пакували мої хлопці.
Wychodziliśmy i już go moi chłopcy zawijali.
То есть ценность снайпера не исчисляется в количестве,
Wartości snajpera nie ocenia się na podstawie, jak sądzą ludzie, liczby unicestwionych przeciwników.
как вот люди говорят, уничтоженных врагов.
My nie zabijamy wroga, nie polujemy na nikogo.
Мы не уничтожаем врагов, мы не охотимся ни на кого.
My wykonujemy zadanie bojowe.
Мы выполняем боевую задачу.
Що от ввести в Гуглі Плаксюк Любов Олександрівна,
Kiedy wpiszesz w wyszukiwarkę Google Plaksiuk Lubow Oleksandriwna, zobaczysz, że naszymi wrogami zapełniłam kilka cmentarzy.
побачити, скажімо так, інформацію про мене, я прекрасно розумію, що я поклала не один цвинтар.
Po rozpoczęciu w dwa tysiące czternastym roku wojny Rosji w Ukrainie, w ukraińskich siłach zbrojnych służyło bezpośrednio szesnaście i pół tysiąca żołnierek. Dziesięć lat później liczba ta wzrosła do czterdziestu pięciu i pół tysiąca kobiet. Wszystkie one są ochotniczkami. Na pierwszej linii frontu z bronią w ręku walczy obecnie około pięciu tysięcy Ukrainek.
Как нам официально тебя звать?
Jak mam się do ciebie oficjalnie zwracać?
Ну, взагалі, моя посада офіційно командир взводу управління командира батареї.
Moje oficjalne stanowisko to dowódca plutonu dowództwa baterii.
Lubow to kapitan dowodząca ogniem baterii sześciu ciężkich armatohaubic. W tłumaczeniu jej imię oznacza miłość.
От такий район зосередження батареї.
I tak właśnie wygląda ta bateria.
Lubow sprawdza przekazane przez Polskę haubice samobieżne Krab. Są one na wyposażeniu jej baterii ciężkiej artylerii.
Це, на жаль, вже піде на ремонт.
Niestety ta już idzie do naprawy.
Ця вже своє відстріляла.
Już się napracowała.
Wiesz, ile wystrzeliła?
Знаешь, сколько настреляла?
Трошки більше півтори тисячі снарядів.
Nieco ponad półtora tysiąca pocisków.
Тут, в Украине, полтора
Tutaj, w Ukrainie?
Tak.
тысячи.
Одна із самих бешених пушок.
Jest to jedna z moich najbardziej szalonych armat. Chłopcy nazywają ją Krakenem.
Хлопці її назвали Кракеном.
Такой снаряд краба весит пятьдесят килограмм, да?
Standardowy pocisk do haubicy Krab waży pięćdziesiąt kilogramów, tak?
Ну, близько п'ятдесяти, так.
Mniej więcej.
Щоб ви розуміли, взрив від сто п'ятдесят п'ятого калібру, в залежності від того, куди він прилетить, але приблизно ось стільки мені по глибині і в діаметрі майже чотири метри.
Wygląda to tak. Wybuch spowodowany pociskiem kaliber sto pięćdziesiąt pięć milimetrów zależy od tego, w co on trafi. Ale głębokość jest gdzieś taka, a średnica leja to cztery metry, czyli po dwa metry w każdą stronę.
От в радіусі два метри практично в кожну сторону.
Więc jest to dość poważna sprawa.
Це досить таки серйозно.
Czy pociskiem można zniszczyć na przykład czołg?
От якщо пряме попадання в Б К, від того танка не залишиться взагалі нічого.
Jeżeli trafi się w przedział amunicyjny, nic z tego czołgu nie zostanie.
Гусениця буде десь там,
Gąsienice polecą gdzieś tam, pancerz odrzuci w drugą stronę.
скажімо, катки будуть десь там. Навіть якщо не в Б К, але пошкодити досить серйозно танк можливо.
Nawet jeżeli nie trafi się bezpośrednio w przedział amunicyjny, to można bardzo uszkodzić czołg.
W bazie oddziału specjalnego na wschodzie Ukrainy do misji szykuje się Connor, ukraińska snajperka. Przed wyruszeniem na akcję dobiera właściwy do zadania sprzęt.
Единственное, конечно, Снайпер, он просто работает с любым оружием, как со, как со снайперским.
Snajper potrafi posługiwać się każdą bronią. Z każdej zrobi broń snajperską.
То есть он рассматривает каждый выстрел как потенциальную возможность поразить цель.
Traktuje każdy strzał jak możliwość zniszczenia celu.
Я работала, когда у нас была более позиционная война, я работала с винтовкой калибра три три восемь.
Kiedy prowadziliśmy bardziej pozycyjną wojnę, używałam karabinu kalibru trzysta trzydzieści osiem.
И для нее, ну, нормальная рабочая дистанция тысяча сто метров.
Standardowa odległość, na której się z nim pracuje, to tysiąc sto metrów, to znaczy
То есть тысяча сто и до, ну, до тысячи, ну, четыреста, будем сказать.
powiedzmy od tysiąca stu do tysiąca czterystu metrów. Przy tysiącu czterystu metrach prawdopodobieństwo precyzyjnego trafienia spada do siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu procent.
Но тысяча четыреста там уже как бы вероятность точного попадания, ну, процентов семьдесят пять восемьдесят.